Protest właścicieli stacji kontroli pojazdów. Badania techniczne mają być zbyt tanie. W tej chwili przenosimy się do naszego reportera, do Adama Byśka, który jest w jednej z takich stacji. Dzień dobry, Adam, i powiedz nam, czy rzeczywiście dzisiaj nie wykonamy badania technicznego pojazdu i czego dokładnie domagają się właściciele stacji diagnostycznych?
Rzeczywiście to prawda, dosłownie dziewięćdziesiąt pięć procent stacji diagnostycznych dzisiaj w Polsce nie działa, a to za sprawą postulatów. Chodzi o ten baner za moimi plecami, zaraz go Państwu pokażemy. Nie pracujemy, protestujemy od osiemnastu lat za tyle samo, nieład. Oczywiście to aluzja do Polskiego Ładu, nieładnie. Protest diagnostów dotyczy prośby rządu o waloryzację cen za przeglądy techniczne. Chodzi o stawkę dziewięćdziesiąt osiem złotych za pojazd osobowy, sześćdziesiąt dwa złote za motocykl i sto pięćdziesiąt jeden złotych za samochód ciężarowy. Takie dzisiaj ceny są na całym rynku obecne i nie sposób ich podnieść, ponieważ te zostały uznane przez rząd osiemnaście lat temu, czyli w dwa tysiące czwartym roku, za obowiązkowe i jednolite dla wszystkich. Pójdźmy do środka, bo pokażemy Państwu, dlaczego diagności walczą o to, by podnieść ceny za te przeglądy, by dokonać tej waloryzacji. Chodzi oczywiście o stale rosnące koszty nie tylko energii, ale też pracowników i o stale rosnące koszty sprzętu, jakie te osoby muszą tutaj kupić, by móc pracować. Ze mną właściciel takiej stacji. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Stacja diagnostyczna Postępu czy pięć przez trzy, tu się znajdujemy. Ta stacja dzisiaj również strajkuje, a my pokażemy Państwu krok po kroku, dlaczego dzisiaj tych pieniędzy Państwu brakuje. osiemnaście lat, dziewięćdziesiąt osiem złotych za jeden samochód, a pracownik też musi zarobić, też musi dostać premię i prąd również musi być obecny, bo bez tego prądu te sprzęty nie działają.
Tak, dzień dobry. Od osiemnastu lat niestety rządzący nie chcą zmienić ceny, ani nawet waloryzować jej inflację. Mamy, jak widać, budynek w centrum Warszawy, gdzie najem czy wynajem, koszty kredytu są bardzo duże, jak też innych stacji w Warszawie. Do tego mamy wszystkie różnego rodzaju podatki. Następnie w tym momencie ceny energii poszły dwa razy do góry. Ceny gazu czy też innych paliw idą lawinowo w górę, więc każdy odczuwa jakby brak pieniędzy poprzez inflację, bo niestety inflacja zabiera nam dosyć dużo pieniędzy, więc też pracownicy chcieliby zarabiać więcej i każdy to rozumie. A tak naprawdę nie ma skąd tych pieniędzy brać dla, dla pracowników. Trzeba by też wymieniać sprzęt na nowy, żeby był cały czas nowy.
To właśnie pokażmy obrazowo ten sprzęt, bo to jest bardzo ciekawe. Tu jest mnóstwo tajemniczych urządzeń, drodzy Państwo, niczym na sali szpitalnej. Zacznijmy od tego. To również jest na prąd.
Tak, to jest na prąd, to są rolki diagnostyczne i tester amortyzatorów. I tak naprawdę od tego zaczynamy badanie pojazdu. Mamy też urządzenie do pompowania kół jedno, drugie.
Ogromny silnik, domniemuję, że nie jest to, nie jest to jak żelazko.
Tam, tam jak pan spojrzy, tam, tamten jest, to jest tam.
Pójdźmy tam, tam w takim razie. Widzę też laptopa, który jest niezbędny do badania komputera.
Tutaj mamy najnowszy sprzęt do badania analizy spalin, który kosztuje powyżej dwudziestu kilku tysięcy. I po kolei każde urządzenie musi być legalizowane za każdy, co, co pół roku, więc sprawdzane serwisy. To wszystko wymaga pieniędzy, kosztu, to są dosyć duże koszty.
No dwadzieścia tysięcy jedno urządzenie, a tych urządzeń tu jest mnóstwo, no co najmniej dwadzieścia.
No tak, no i za każdym razem e, też to są urządzenia, które jeśli cały czas pracują, trzeba dokonywać rutynowych serwisów, wymieniać to i, i cały czas e, unowocześniać tą stację, tak? Chcemy, żeby pojazdy były badane i żeby pojazdy, które wyjeżdżają z, z takiej stacji kontroli pojazdów na drodze były bezpieczne. I o to wszystkim, wydaje mi się, chodzi. E, ceny na dzisiaj są nieadekwatne do tego, jaki rządzący chcieliby mieć poziom e, badań oraz pojazdów. Przede wszystkim, moim zdaniem, jeśli mamy pracownika, który sprawdza pojazd, to powinien być człowiek, który ma e, wyższe kwalifikacje niż mechanik. Co za tym idzie, też powinien się szkolić, e, mieć e, odpowiednie kursy. Co za tym e, idzie, powinien zarabiać więcej niż mechanik. Jeśli dzisiaj, powiedzmy, diagnosta zarabia najniższą krajową, co też rząd za chwilę zmieni i musimy ją podnieść, więc taki właściciel czy kierownik stacji musi wyjąć ze swoich zarobków czy z tego, co przynosi stacja, pieniądze dla mm, swojego pracownika. I tak za każdym razem, na każdym kroku właściciele stają się, jakby zabier- zostają im zabierane ich przychody. Co za tym idzie, skończy się na tym, że taką stację czy taki biznes trzeba będzie zamknąć.
Jeszcze dopytam pana, bo z tyłu, zaraz przejdę do kosztu tej energii, bo dzisiaj prąd to bardzo ważna kwestia. Nie spodziewałem się, jadąc do pana, że tu wszystko bazuje właśnie na elektronice, czyli na prądzie. Tego prądu dzisiaj w Polsce może nie brakuje, ale stawki są horrendalnie wysokie. Ile dzisiaj pan płaci łącznie za używanie takiego urządzenia, rolek do amortyzatorów? Przecież ten sprzęt jest niezbędny, by ludzie jeździli w Polsce bezpiecznymi samochodami, sprawdzonymi. Jakie to są łączne koszty dzisiaj, a jakie były przed inflacją, przed inwazją Rosji na Ukrainę?
Koszt tego obiektu to tysiąc siedemset złotych, a przed podwyżkami była to o połowę niżej. I e, dzisiaj też,
A co z prądem? Jak pan sobie radzi z tym prądem?
no Staramy się, żeby jakby ograniczać ten prąd, czyli wyłączać te maszyny, żeby pracowały jak najmniej. Też staramy się jakby ograniczać pobór światła na samej stacji. Wyłączyliśmy reklamy, które świecą. No, staramy się, żeby jak najszybciej jakby niwelować koszty, które zostały wytworzone przez to, że ceny poszły do góry.
Ja tylko Państwu obrazowo na koniec pokażę, gdybyśmy założyli, że dwa tysiące czwarty rok, gdy dokonano tej e, ustawy, gdy, gdy e, podpisano tą ustawę o cenach za przegląd, przypomnę, dziewięćdziesiąt osiem złotych samochód, e, chyba sto pięćdziesiąt jeden samochód e, ciężarowy i sześćdziesiąt dwa bodajże motocykl, chyba się zgadza.
Tak, sto sześćdziesiąt dwa złote też cena pojazdu z gazem.
To tu był dwa tysiące czwarty rok, czyli poziom, na którym stoimy dzisiaj. A dzisiaj, gdybyśmy mogli to opisać obrazowo, dlatego zejdę na sam dół, ponieważ dzisiaj ci ludzie, tacy diagności jak ten pan z stacji przy postępu trzy przez pięć, są właśnie w tym dole. W dole, z którego ciężko wyjść, dlatego oni protestują, ponieważ proszą i apelują do rządzących o to, by ta kwota już nie była na poziomie stu złotych, prawie że stu złotych netto, a na poziomie stu pięćdziesięciu jeden złotych brutto, czyli stu osiemdziesięciu trzech chyba brutto. Tak to ma finalnie wyglądać.
sto pięćdziesiąt złotych netto, czyli sto osiemdziesiąt trzy brutto.
Dziś są tu pytanie, czy diagności po proteście ogólnopolskim, przypomnę, dziewięćdziesiąt pięć procent dzisiaj serwisów jest zamkniętych, stacji także, pięć procent się wyłamało, ale wiele wskazuje na to, że protest ten potrwa znacznie dłużej. To nie jest tylko jednodniowa akcja, jest to dzisiaj zainaugurowana systematyczna, regularna operacja strajkowa. No i my wierzymy, że panowie z tego doła finansowego w końcu wyjdziecie.
Miejmy nadzieję, że pomogą nam rządzący.
To był Adam Bysiek prosto z jednej z protestujących stacji kontroli pojazdów. A w tym serwisie informacyjnym to już wszystko. Zapraszam teraz na krótką przerwę, a następnie na kolejne informacje w News dwadzieścia cztery. Do zobaczenia za chwilę.